Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie znowu kolejną aktualizację, czyli nowy motyw. I ogólnie to chciałabym was przeprosić za dźwięki w tle, ale możecie słyszeć moje papugi, które sobie postanowiły, że będą sobie teraz śpiewać. Nie wnikajmy. I ogólnie to na początek chciałabym ocenić sobie nowy pakiecik, który bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Strasznie śliczny. I zastanowię się, czy go nie kupić, bo jest wyprzedaż. Ale nie wiem, zobaczymy jeszcze. To może dzisiaj zacznijmy sobie najpierw od animacji. Szczerze mówiąc, ja już troszeczkę ogarniałam ten motyw. Takie średnie bym powiedziała. Na tej pierwszej stronie to jest nawet spoko może. Takie troszkę dziwne, ale dobra. To jest animacja, która już była, bo ją kojarzę. Ta animacja też była. I rok temu była jeszcze taka podobna z barankiem właśnie. To jest nawet spoczko. Ta mi się strasznie podoba, animka. Fajna jest. Pewnie ją kupię na życie. Dobra, i tutaj są już z poprzedniego motywu. W rzeczach pewnie i tak nie będzie nic ciekawego. To przejdziemy sobie od razu do ubrań. Ogólnie te kolczyki są z tego motywu. Jakby widziałam już ten motyw, bo robiłam tam sobie zadanka. Te buty są nawet ok. Ta sukienka jest ładna. Strasznie mi się podoba. Hej, pozdrawiam cię. Lilmix 44. I to też jest spoczko. Jakie urocze kaczuszki. <laughs> Kwiatek. Oh my gosh, jakie te kaczuszki są urocze. Królik. Można zostać królikiem. <laughs> Bluzka z królikiem. Jajko na głowę. I... O, z napisanką. Topik, spódniczka. Ta spódniczka jest nawet spoczko. Ogólnie te dwie rzeczy są z innego motywu, bo już je kojarzę. Ta też. Ten króliczek jest z tamtego roku. Ten tatuaż z kwiatami to nie wiem. Chyba jest nowy, z tego co kojarzę. Te włoski są śliczne.
O, ten ogonek też jest z tamtego roku, bo też go pamiętam. I te włoski tamte, bodajże chyba też. Na pewno wiem, że to jest z tamtego roku, bo też to kojarzę. Podróby z pakietu kawaii. <laughs> Dziękuję za grafka. I w ogóle czemu tutaj robię początkowa bluzka stara wcześniej była? Jakby nie wiem, nie wnikam. I te kolczyki, które są śliczne moim zdaniem i kocham je po prostu. I tak, jest 8 stron. Więc jest chyba ok. Się bardzo dużo osób ma te włoski, które są też nawet ok. Jest 8 stron. W rzeczach ogólnie, no to są takie perele. I z drugiej strony, o, jest. Tutaj się coś zbugowało chyba, że są podwójne rzeczy. Trzeciej już nie ma. Czy w Klinice Piękna jest coś nowego? Z tego co teraz tak patrzę, to nie ma. Te makijaże są z tamtego roku, z tego co pamiętam. No i to by było tak w zasadzie tyle. Jeszcze chciałabym pozdrowić osóbki. Czyli Mix, Rose the Queen, Rossi, iCox, Chan, Olivia Miss 123, Misia, Stokrotka Gacha, Logan Kopa 5, Kitty Bella 1 2 3 4 2 i Rogalik 4 2 3. Z góry dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji tam na dole. Ewentualnie możecie kliknąć w twarz Szugi tutaj w dolnym rogu. I do następnego. Pa!